Dzisiaj opowiem Ci trochę o takim dobrym zapięciu, takiej kotwie na motor. To dobre jest takie zapięcie, jak masz złodziei gdzieś tam w okolicy, a na pewno masz, bo to zawsze złodzieje są, nawet jak nie masz w okolicy, to oni przyjdą. I takie zapięcie, taka kotwa to jest, bo to nie jest taka blokada do motoru, tylko to jest taka blokada do ziemi, do ściany, tam możesz przymocować. I to wtedy tam do tego przymocowujesz sobie już tą swoją linę, jakieś łańcuchy. To takie dobre, ale jak to jest dobre, jak nie masz tam barierki czy czegoś, to musisz takie dobre mieć. Teraz Ci to opowiem trochę o tym, bo zobacz. To cena tego jest droga, 360 parę złotych kosztuje to. Tam gdzieś na tych Allegro możesz, tam aukcjach możesz kupić, może taniej, ale to tak kosztuje mniej więcej. I firma tego to widzisz, to jest Abus taki. Abus to jest dobra firma i piszą tutaj, że to jest z Germanii. Z Germanii, a z Germany robią dobre rzeczy, więc to raczej dobre, takie mocne, będzie silne. Widzisz, to tak wygląda opakowanie. Tak tutaj są z tyłu śruby, to tu takie tam, no już dobra, widzę, że się tam niecierpliwisz, to już to otwieram, zobacz, już. No i zobacz, to jest taka kotwa duże, to dość takie jest, to na zdjęciu nie wygląda duże, ale to jest takie jak moja ręka prawie, więc to nie jest takie o, jak palec, widzisz? To jest grube, to nie jest tak łatwo przeciąć na pewno, nie wsadzisz tak łatwo do kleszczy i tego nie obetniesz. To jest takie specjalne, jak montujesz gdzieś w parkingu, tam koło samochodów, to samochód może na to najechać. To się nic nie dzieje, to jest tak specjalnie zaprojektowane, żeby sobie samochód przez to przejechał i się nic nie stanie. Ten plastik jest dobry, on nie pęknie, on jest taki wytrzymały i to na takie wygłupy to jest przystosowane. To jest tak specjalnie zrobione, żeby można samochodem tam przez to jeździć. No dobra, to widzisz, tak wygląda. To teraz jak to wygląda tu w środku. Widzisz, to jest takie coś, taka kotwa i ona jest tutaj trochę zawinięta tak. To tak się wydaje, że to jest takie słabe, ale to tego nie rozegniesz. To naprawdę to są duże siły używane do zaginania i to nie jest tak, że po prostu weźmiesz, wsadzisz tam jakiś śrubokręt i rozegniesz, to tak nie zrobisz tego. Więc tutaj to spokojnie. I to tak wygląda. No i na to, jak widzisz, to przyczepiasz ten plastik. Potem jak przyczepisz tutaj motor, no jak już odjedziesz motorem, tam pojedziesz sobie gdzieś te włosy przejechać, to chowasz to i to jest takie schowane. Więc jak widzisz, to się tak wyciąga, a potem to się chowa. No i tego nie ma, więc tam na parkingu to przeszkadzać nie będzie. No i teraz pokażę Ci jeszcze śruby.
Teraz pokażę Ci jeszcze śruby. Zobacz, to są takie śruby, takie dobre śruby. To nie są takie tam zwykłe śruby jakieś. Castoramie to raczej takich kołków nie kupisz. Bo to są takie kołki, takie specjalne trochę, że to one działają tak, że tą śrubę, jak tu widzisz, wkręcasz, to potem i kręcisz tą śrubą, to zobacz, to tu jest takie latające coś, takie widzisz? Jak tą śrubą kręcisz, tak już tam potem mocno przykręcisz, to przykręcisz, to zobacz, to ja kręcę i ta śruba, ona się chowa. Widzisz, ona się chowa tam w środek, ja tam już nie mam takiej siły palcami, ale ona się chowa w środek i tutaj, o, widzisz, jest takie przecięcie tu i takie tu i to ten stożek taki, widzisz, on tam wchodzi głęboko i rozpycha ten kołek i to potem tak trzyma mocno, że to nie wyrwiesz tego. To takie, widzisz, są takie cztery takie kołki i te kołki jak cztery wciśniesz, to ja widziałem tam wózkami widłowymi, to próbowali, to nie idzie. Tego nie wyrwiesz, więc tam nie bój się. Tutaj to jest taka zagadka trochę. Tutaj jak masz śrubę, to jak masz ten kołek, czekaj, ja ci już pokazuję, zobacz. To masz takie plastikowe coś, widzisz? Takie to można wyciągnąć. O, widzisz, to jest takie plastikowe coś. I to tu tak w kołku sobie siedzi. Tutaj, widzisz, i tu jest takie drugie. Taki, o. Widzisz, takie, bo to jest plastikowe. I to możesz też wyciągnąć. Zobacz. O. I to masz po prostu tam dziurę, nie? No i to takie, o, takie coś. I to jest zagadka trochę, bo pytaliśmy się tam sprzedającego, po co to jest, czy, bo tam w instrukcji to tam nie ma, nie pisze co z tym zrobić, czy to ma być, czy nie, bo tam to tak wygląda trochę jak zaślepka, ale z drugiej strony no takie zaślepki to nie robiliby takiej specjalnej zaślepki, bo to nic nie zaślepia, to tak jest takie wciskane i to tam sobie jest po prostu, widzisz. No i pytaliśmy się tam sprzedawcy, on nie wiedział za bardzo, to tam w końcu dzwoniliśmy, to tam do Warszawy nawet nas przekierowali i powiem Ci, że nikt nie wiedział, bo mówią, że to nie wiedzą, do czego takie coś jest. Tam sugerowali, że to do drgań, tak? Bo to tam też stosują jako takie mocowania, takie dobre do statków. Jak masz statek, to tam tą linę przymocowujesz i to ta lina tak mocno trzyma ten statek, więc to jest mocna rzecz. Ale jak ten statek się tam rusza, chwieje, to żeby po prostu drgania tam niwelowało to, wiesz, to takie drgania niby tam niweluje. No ja nie wiem, czy to niweluje te drgania, ale to tak Tak nam tłumaczyli, że to może do tego być, ale oni sami nie wiedzieli, więc mówili, że można montować z tym, a można też bez tego montować, bo to widzisz, bo to ja ci pokażę. No i tutaj tą śrubę tak przymocowujesz, tak tutaj wkręcasz tam sobie głęboko, no i ta śruba, widzisz, tak sobie tam o, no i jest, nie? O. No i ona tam sobie tak siedzi już tam sobie w betonie siedzi i to tak jest ładnie zrobione. I teraz jeszcze taka zagadka, ja ci powiem ciekawostkę taką, bo jak jesteś dobry tam i grzebałeś dużo tam gdzieś jakieś mechanikowałeś, to wiesz, że, bo to widzisz, to przykrywa ten plastik taki. I potem jak tutaj byś wsadził, po prostu odkręcisz plastik, odkręcisz tą śrubę, no i z mocowaniem motor zabierasz, więc żeby nie było takich sytuacji, to oni pomyśleli tak, że tą śrubę, to żeby oni tam nie wsadzili tego imbusa, to dodali to takie, widzisz, takie kulki pododawali, takie okrągłe, widzisz? To ja ci już mówię, do czego to jest. To zobacz, oni kazali zrobić tak, że masz tą śrubę, to tutaj wciskasz tą kulkę i młotem tutaj walisz w tą kulkę, żeby ona się tam po prostu rozklepała tutaj po tych, tak rozeszła po tym gnieździe, żeby oni tam nie mogli wsadzić klucza. I ja tak nie wiem do końca, bo to jak tam jesteś znany, obeznany w tym, to wiesz, że jak tu przyłożysz jakieś takie ostre coś i uderzysz, to się tutaj się odkręci, więc po prostu tutaj ja sugeruję rozwiercić tą śrubę na okrągło wiertłem i to też będzie bardzo dobre, więc jak tam od ciebie zależy, albo tak to tutaj weź tą śrubę, tą kulkę rozklep, albo po prostu weź to wiertłem, weź to tak już na okrągło zrób tą śrubę, to gniazdo tu na imbusa i też będzie bardzo dobre. Tutaj to my tak też tak myślałem, że tak kleju można dać, tak sobie po tą śrubę i ogólnie tak jeszcze tutaj pod tą blachę, to tak jak przyklejasz do podłogi, to tutaj kleju sobie możesz dać, to tam nie będzie się tam drgania jakieś czy coś nie poluzują, jak tam wezmą łoma, bo to oni mają takie różne głupie pomysły, to tam im przychodzą do głowy, więc żeby im utrudnić to zadanie, to możesz też gdzieś tam kleju trochę dać tutaj wkoło tego gniazda i tą śrubę dopiero wtedy docisnąć i ona też już nie będzie chciała się tak łatwo obracać. No ale to jak tam sobie wymyślisz, to każdy tam inaczej myśli. Tak więc jak widzisz, to jest mocne. Jak chcesz mieć motor taki mocny, dobry, to kup takie dobre, bo to motory drogie są też, to jak kupujesz taki motor za te 15, tam 20 czy tam więcej tysięcy,